Yy, krótki komentarz. Yy, te ostrze Mefali, ebonowe ostrze, obrażenia dwadzieścia sześć, zwróćcie na to uwagę. Yy, ja tutaj się pomyliłem, ponieważ to ostrze ulepsza się w momencie, kiedy zabijemy kogoś, kto jest do nas przyjaźnie nastawiony. I ten oto Argonianin, Jarira, yy, on jest yy, bohaterem w zadaniu, którego ja postanowiłem nie nagrywać. On z jakiegoś powodu, to jest bug oczywiście, jest do nas przyjaźnie nastawiony według gry, chociaż nie powinien, gdyż tak naprawdę nas oszukał, czyli nie jest naszym przyjacielem.
Wyśmienita robota, moje dziecko.
Jednak y, miecz zaliczył go jako przyjaciela. I teraz miecz będzie odbierał o cztery punkty życia więcej i dodawał nam te punkty, będzie to jest po prostu wyssanie życia. I tak można do trzydziestu. Witam, Zagrajmy dalej w Skyrim. Tak się składa, że udało mi się skolekcjonować wszystkie składniki potrzebne do porozmawiania z Peryite. Więc chodźmy je dostarczyć. Jak już mówiłem, chyba mówiłem, nagroda za to zadanie jest dość fajna. Dlatego powinniśmy je wykonać. Dobra. Jeszcze jedno. Wykonałem y, zestaw pancerzy, y, smoczego pancerza dla Utgard. Tak więc Utgard dostała już najlepszą zbroję. Poza daedryczną, ale daedrycznej chyba jej nie będziemy dawać, bo wtedy będzie wyglądać tak samo jak ja. Dobra. Cash.
Hmm? Czym mogę ci służyć? Hmm?
Mam przedmioty, o które prosiłeś.
Naprawdę? Daj je Keszowi. Tak, tak, z tego powstanie dobry dym.
E. Dobry dym z rubina, tak? I z sztabki srebra. O! Łyżka mu się wrzyna w obudowę tego garnka.
To powinno wystarczyć. Teraz weź głęboki wdech.
Głęboki wdech?
Mhm. Hmm? Jest jak...
Hmm?
Jestem wyznawcą Peryite, a jakże? Wierzę bowiem, że czasem świat może oczyścić tylko zaraza.
Wdychaj.
Oddychaj głęboko, śmiertelniku.
Hmm?
Chcę, byś dobrze mnie słyszał, więc wypełnij swe płuca tymi oparami.
Drzewo? Co to? Jestem pod wpływem trucizny?
W pewnym sensie, ale nie bardziej niż głupiec, który wypił zbyt wiele wina.
Czego ode mnie chcesz?
Obserwuję cię już od jakiegoś czasu. Wiesz,
Niestety nie można tej konwersacji przyspieszyć.
intrygują mnie podjęte przez ciebie decyzje.
Musimy wysłuchać.
Zastanawiam się, czy jesteś odpowiednią osobą do mojego zadania.
Nie zastanawiaj się dłużej. Oczywiście, że jestem. Na czym to zadanie ma polegać?
Zesłałem Mundus błogosławieństwo, wyniszczającą plagę, która zaraziła garstkę wiosek Bretonów.
Ładne mi błogosławieństwo.
Jeden z moich mnichów, elf imieniem Orchendor, został wysłany, by zebrać dotkniętych. Zebrał ich dla mnie w Ptardams, ale od tamtego czasu zboczył ze ścieżki. Nie będę pobłażał jego zdradzie. Masz się udać do Ptardams i zabić Orchendora w moim imieniu.
Da się zrobić. Hmm. Czym Orchendor... Dobra.
Istotnie, śmiertelniku, idź już, zabij Orchendora.
Tak po prostu. Coś mi się wydaje, że to nie będzie takie proste. Że ktoś tam będzie w tym spróbował, próbował przeszkodzić. Czaszka trolla?
Dobra.
Hmm?
Gdzie znajduje się Btardams?
Niedaleko, niedaleko. W pogodne dni widzę je doskonale. Spójrz na zachód. U podnóża góry są krasnoludzkie ruiny. Btardams.
Krasnoludzkie ruiny. Ech.
Orchendor? A tak, Keż go znał. Jest przewodnikiem, pasterzem. Gromadzi dotkniętych, zasklepia ropiejące rany. Orchendor i jego dotknięci mają być gotowi czekać na wolę Peryite i zanieść światu jego błogosławieństwo.
Czyli zarazę.
Szybkiego polowania.
Ech. Btardams to są ruiny krasnoludów, ruiny dwemerowskie i ja powiem, że strasznie nie lubię ruin dwemerowskich w tej grze. W przeciwieństwie do tych z Morrowinda, te tutaj są takie bez wyrazu. Te, robot, te walki z robotami są nudne. No i po prostu to jest tak, że w Morrowindzie to było fajne, a tutaj jest nudne po prostu. Strasznie. Trochę się różnią wystrojem te ruiny, bo jeszcze nie byliśmy w... Nie, byliśmy raz, jak uciekaliśmy z więzienia w Markarcie. Wtedy się otarliśmy o ruinę dwemerowską. No, to... Wyglądają one inaczej niż w Morrowindzie. Aczkolwiek przeciwnicy znajdujący się w środku są podobni. Czyli kulisty centurion, pająk. No i do tego dochodzi jeszcze taki wielki robot. Plusem jest to, że przynajmniej te, te potwory, znaczy te roboty, zostawiają po śmierci klejnoty duszy, więc może się tutaj nieźle nachapać tych klejnotów. A tak już w ogóle pograłem trochę poza filmami, poza nagrywaniem. I mam zaklinanie na dość wysokim poziomie. Inne umiejętności trzeba rozwijać. Ożygał mnie. No się pewnie można by było zarazić jakąś chorobą, gdyby nie fakt, że nasza postać wilkołakiem i zarazić się nie może. No, no to jak widać będziemy tutaj walczyć z jakimiś zarażonymi osobami. O, ta nie była zbyt silna. Ale walczę bronią dwuręczną teraz.
Znaczy to jest ten ebonowy miecz Nefali. Ebonowe ostrze. Walczę tą bronią, ponieważ chcę, żeby mój bohater się trochę w tym podszkolił. I jednocześnie, żeby mu podrosły trochę poziomie doświadczenia. Dobra, gdzie to jest wejście do środka? Tędy, tak? Tam na dół? Czy tam do góry? Chodźmy najpierw do góry. Skrzynie to są. O. Z tych dwemerowskich śmieci można czasami y, metal odzyskać. Z tym, że nam to już i tak nie jest potrzebne, gdyż raczej nie będziemy niczego więcej wykuwać w kuźniach. Ten generalnie ekwipunek taki, jaki mamy, jeżeli chodzi o pancerze. No, hełm może ewentualnie, ale to jeszcze się zastanowię, czy chcę w ogóle hełm mieć. Daedryczny. No. No, tak więc można powiedzieć, że w zasadzie większość tego ekwipunku, co teraz mamy, to już zostanie. Na zawsze. To włączę pułapkę, tak? Tak. Dobra, chodźmy do środka, jeżeli można. A no można. O, to jeszcze nie, nie jest ładowanie? Kurde, ten, zmyliło mnie to trochę. <laughs> Więcej skrzyń. No właśnie, wielki klej, większy klejnot duszy, większa. Rubin bez skazy. No kurde, teraz jak jest mi już niepotrzebny, to znajduję w skrzyni, tak? Tak to się musiałem nachodzić i naszukać. Fail. A to nie jest czasem taki sam baniak, co tamten mieszał? Ten cash cały? Się nawdychaliśmy jakiegoś gówna. <laughs> Butapren. No, więcej butaprenu to jest. Kilof. W sumie kilof też jest w zasadzie niepotrzebny. Chyba że do wydobywania złota albo srebra, bo z tego jeszcze można jako tako pieniądze robić. No. I no i oczywiście dalej się jeszcze muszę wyszkolić w zaklinaniu. Jacyś wrogowie może? To są drzwi otwieralne? Czy nie? Nowicjusz. Neofita. <laughs> Tak. Dzisiaj jest jedenastego stycznia dwa tysiące dwunastego, tak w ogóle. Dzisiaj wgrałem ostatni odcinek Dungeon Master. Pięknie zamordowana osoba. Nawet nie wiedziała, co ją trafiło.
Co to było?
Ła, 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 ła. Mrozi, mrozi. Nie, bo ja się zabiję. To ty już nie będziesz mogła mnie zabić. No, przykro mi. B. Nie ma tu nic ciekawego. No, całkiem nawet daje radę ten miecz, pomimo tego, że obrażenia ma dosyć niskie zadaje. Co nie? A jeszcze będziemy mieli okazję, żeby zabić jedną osobę, którą, która będzie do nas przyjaźnie nastawiona. To też będzie związane z jednym questem daedrycznym. Już w ogóle nie wspominając o tym całym Erandurze, którego zabiliśmy du- dużo wcześniej. Czy o Silusie Wezujusie, czy jak on tam miał, który nam pomagał w znalezieniu brzytwy. Meronesu Dagona, oczywiście. Wróciłem na początek, tak? Noob. Gdzie mam iść? Tutaj. Naprawdę ten sprint to jest świetna rzecz. Kurde, dlaczego ja o tym wcześniej nie wiedziałem? W ogóle w Fallout New Vegas to dopiero może było możliwe po zainstalowaniu moda, prawda? Tak mi się wydaje przynajmniej. Może nie. Może tam też można było sprintować. Też ja o tym nie wiedziałem. Zwój zamieci. Jest dosyć drogi, więc sobie go weźmiemy. Ale ten film dobiegł końca, więc do następnego.